Had no need to fight tonight, tonight.
Hejka, hejka, z tej strony Korcia, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam was w The Sims trzy. E, w sumie nagrywam ten odcinek, ale nie wiem, czy on się pojawi jeszcze w tym tygodniu, czy już w kolejnym, czy w jeszcze kolejnym, no nie wiem, bo jeden na poniedziałek ominęłam. W każdym bądź razie, kiedy by on się nie pojawił, na pewno kiedyś się <laughs> pojawi. Em, także witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym takim dość um, przełomowym odcinku, wydaje mi się, ponieważ Dylan dzisiaj ma swój e, wieczór kawalerski, no jest sobota, więc przy sobocie należałoby. E, do tego Alex ma za urodziny za dwa dni, więc w tym odcinku i Mia ma za cztery, więc też w tym odcinku. Pomyślałam sobie, że e, zrobimy już im urodziny w tym odcinku, żeby oni już byli właśnie tymi młodymi, dorosłymi i będziemy mogli, póki tu jesteśmy w tym domu, w tym domu, będziemy mogli troszeczkę tam im życie jak, jakoś poukładać. Alexa to gdzieś wyprowadzimy, Mia tu zostanie i ogólnie taki, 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 taki pomysł, taki plan. No wiecie, Alison też już lada dzień, lada moment, lada chwila. <laughs> Ale w każdym bądź razie chciałam was zaprosić na moją grupę na Facebooku też, Korciaki, na Facebooka Korcia i na Instagrama Korcia też. Tutaj wszystko wam się zaraz wyświetli, pojawi i sobie możecie tam wejść, więc was serdecznie zapraszam. Na Instagramie zbliżamy się do dwustu obserwatorów, więc fajnie. Na dwieście obserwatorów pewnie zrobimy sobie kolejne Q and A albo jakieś w ogóle niespodzianki dla was przyszykuję, zobaczę, zobaczę. Także serdecznie was tam zapraszam, ale też zachęcam was do zostawienia subskrypcji i dzwoneczka przede wszystkim, ponieważ będziecie mieli dzwoneczek, to będziecie mieli powiadomienia o każdym filmie. Dobra, słuchajcie, koniec, ale wybaczcie, zawsze taka mini reklamka musi być. <laughs> Dobra, także tak, zapraszam do odcinka i tak. Zastanawiałam się w ogóle, czy nam potrzebny jeszcze jest ten ogródek, ten placyk zabaw, to, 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 to. Ale pomyślałam sobie w sumie, że jak Mia tu zostanie, no to wiadomo, jakieś tam dzieciaczki będzie może miała w przyszłości, to w sumie co tam będziemy usuwać, niech sobie jest. Cała nasza rodzinka już w sumie powstawała. Dylan tutaj, oj, siczku robi sobie <laughs> troszkę. Um, Alison co? Alison będzie koty męczyć, tak? No pewnie, że tak. Dobra, to niech męczy te koty, w sumie co tam będziemy jej przeszkadzać, niech się kobieta wyżyje, mąż jej umarł. E, no właśnie, swoją drogą, Styles wczoraj nam zszedł z tego świata, dzisiaj robimy imprezę w Chynot, w Chynot. <laughs> To są Simsy. A Alex jest pilnym uczniem w ostatnich dniach i w, i w garniturze odrabia lekcje, także no, niech odrabia. A ty, Mia, odrobiłaś? Odrobiłaś. I co teraz robisz? Czytasz ponownie jakiś komiks. Myślałam, że grasz albo oglądasz telewizor, ale ty czytasz to bardzo ładnie, bardzo ładnie. E, no dobra, także tak nasza rodzinka tutaj pobudziła się do życia w sobotni poranek, słuchajcie. E, no a Dylan myślę, że z, tutaj zwoła swoich kolegów, ja o ile jakich, jakichś ma, bo w sumie to nie wiem. E, I urządzimy sobie przyjęcie właśnie Kawalerskie. Przyjęcie kawalerskie. O, Michał Kawaler też już jest stary. Dobra. Gdzie byśmy mogli sobie zrobić taką imprezkę? No właśnie tutaj. Tak myślałam, że tutaj. Hmm, i nigdzie więcej pewnie. A to peszek. A to peszek, a to peszek. No dobra, no to tutaj zrobimy coś, na, chyba że na basenie. W sumie fajnie na basenie jest lato. W sumie może byśmy zrobili na basenie, co? Dawajcie zrobimy na basenie i zróbmy wyłączny dostęp. <clears throat> czterysta osiemdziesiąt, drogo. Ale zróbmy na basenie. W sumie jest taka pora roku, że czemu nie? Czemu nie? Nie, o dwunastej? No nie. Jak taki wieczór kawalerski, no to wieczorem, co nie? osiemnasta powiedzmy. E, I wizytowy strój, żeby... Nie, to może kąpielowy, jak na basenie. E, I tak, ojeju, mamy samych starych znajomych. No właśnie, Colina zaprosimy. Ty nie masz znajomych. Nie no, narzeczonej nie będziemy zapraszać. Ale zaprośmy jakichś facetów. My w ogóle nikogo nie znamy. Emeryt. Dziecko. Erik? No właśnie, brata byśmy zaprosili przecież. Ja, Erik? Kto to? To to ma tak samo nazwisko. Co za Erik? <laughs> Dobra, e, nastolatek to w sumie trochę odmłodzi nam ten... Reggie. Boże, to jest chłopak czy dziewczyna? Ale nastolatka to na razie nie... nie Pauline. No dobra, i starczy myślę, że dobra, okej. Także impreza będzie grana, słuchajcie, będzie grana impreza. I coś chciałam się was zapytać. A! Ciągle mnie się pytacie o store, o moje konto na store, a ja usilnie walczę, żeby zmienić swoją nazwę na store, bo chciałabym bym mieć nazwę Korcia. Ale z tego co wiem, chyba się nie da zmienić nazwy, więc w ogóle się zastanawiam, czy nie będę musiała założyć nowego konta, no bo jednak chciałabym mieć tą swoją nazwę YouTube'ową na tam, na tym storze. A, że nie rejestrowałam jeszcze swoich gier, także nic straconego, mogłabym w sumie dobrze, równie dobrze założyć nowe konto E A i wiecie, i mieć nowe konto do Simsów trzy, chociaż jednak nie ukrywam, wolałabym mieć jedno do wszystkich, no ale jeżeli nie uda mi się zmienić nazwy na store tej, której teraz mam, no to będę musiała pewnie założyć nowe konto. Może wy wiecie, jak zmienić konto, nazwę konta na store, jak się da, czy się da, bo ja widziałam, że Origin I D można edytować, tak jakby I D całego konta E A można edytować, ale I D tak jakby na store, które mam, jest tak jakby, nie wiem, nie mogę go zmienić, nie wiem. Więc jak mi się nie uda, to stworzę po prostu nowe konto i wtedy wam podam. W sumie nigdy jakoś tam się nie przywiązywałam wagi do tego store, do tego logowania i tak dalej, zawsze gram niezalogowana i tak dalej, więc no nie wiem, ale wy właśnie się strasznie dopytujecie, więc no mogłabym to zrobić, jeżeli tak <laughs> bardzo chcecie. Także taka krótka informacja.
Orpso Jebi Sabib.
E, dobra. Patrzcie, kogo tu spotkałam. Pan, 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 pan Mont-, Mortimer Ćwir. W ogóle jakiś taki mało podobny ten Mortimer. I co on robi w Wierzbowej Zatoce? No, fu, w Sunset Valley. Valley. Czy jakoś tak. Nie wiem, przecież oni chyba nie mieszkali w wierzb-, w, w, tfu, w Sunset Valley, Valley, czy co tam. Oni chyba byli w Riverview, co nie? W tym darmowym mieście.
Może to ten postęp historii nam Mortimera Ćwir tu stworzył? Czy on tu zawsze był? Dajcie znać. O, o, on jest zły, bo on jest tym osobistością i nie chce z nami gadać. Ale tak mi wpadł taki pomysł do głowy, żeby na przykład Mortimera Ćwira, on taki, taki dość fajny jest, patrzcie go. Tylko nie wiem, czy on jest dorosły, czy młody dorosły. Ale znajomy. Ale fajnie, żeby był na przykład nasza Mia, może by się nim zaopiekowała. Tak wiecie, no Mortimer Ćwir, słuchajcie, kultowa postać The Sims, więc fajnie by było go mieć w rodzinie. O, Erik. Powitaj brata. Zapytaj, czy wpada dzisiaj do ciebie na imprę. W ogóle chciałam, żeby on yy, do Colina pojechał, bo w sumie u Colina się w ogóle nie interesujemy tym naszym Colinem. Jak się wyprowadził, tak... Dobra, dobra, wiem, że niedługo jest impreza. Ale pogadaj trochę, pogadaj trochę z bratem. Nie, historia o duchach to nie, bo ta historia o duchach to tak długo się robi. Czekajcie, przyjazne. Może chwal się oceną ze studiów na przykład, o. Dobra, impreza się zaczęła. No i jest pierwszy fail, bo nie ma tu baru. Myślałam, że tu jest bar. No trudno. Zaraz przyjdzie ta, to taka pani tańco- tańcząca, to ona będzie miała muzykę chociaż, a tak to, kurczę, chłopaki nawet nic sobie nie, nie napiją się niczego. Bo nie ma czego. <laughs> No dobra, to nic, przynajmniej popływają. Taki, taki fit wieczór kawalerski. Słuchajcie, czemu pan w koszulce? Będzie się pan kąpał. No pan, pan mądryś, pan ten, a pan w płetwach. A pani to kto? Ja panią zaprosił? Maybe. Tak, czekam właśnie na patrzę, czy przyjdzie ten. A ty to kto? Michał Kawaler. Michał Kawaler też już jest stary, ale... Mm, Erik. Erik jest, ale... U, patrzcie, nasz Erik to taki dość... O, nasz Eriku, Eriku. Myślałam, że to tatuaże, a to tylko bagi, bagi, bagi. Właśnie, miałam robić tatuaże naszym wszystkim dzieciom i w ogóle wszystkim członkom rodziny. I skończyło się tylko na moim gadaniu. Najwyżej będziemy robić tylko dla dziedzica, więc y, Dylan sobie zrobi tatuaż. Może nawet w tym odcinku zrobimy.
Zarch me are.
Ej, patrzcie, ale Colina nie widać. Colina nie widać. Colina nie widać. Ej, dawaj tutaj, ale nie, bo ty jesteś głodny. No dobra. Czekajcie, ej, Colin. Colin, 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 Colin. Jak tutaj. Zaproś. A może on jest w pracy czy coś? No nie wiem. Pewnie przyjdę za chwilkę, tylko właśnie nie wiem, czy ty przyjdziesz tutaj do nas, czy przyjdziesz do tego. Boże, jaka ja jestem głupia, przecież ja nie zrobiłam tego jako wieczór kawalerski, tylko ja zrobiłam to jako przyjęcie poza domem. Co nie? No pewnie, że tak.
Ale fail. Fail życia. O, fail życia. <laughs> No właśnie, czemu ja to zrobiłam jako przyjęcie poza domem, a nie jako ten, jako wieczór kawalerski? No ci, o ja. I czyli ta kobieta nie przyjdzie jednak. Ta wiecie. Ta kobietka taka, yy, ta, ta tańcząca. O, Boże, już czasem sama siebie normalnie nie ogarniam. Czyli chłopcy sobie wychillują, popływają, po prostu spędzimy czas z panami. Gdzie nasze, nawet nie ma naszego brata. Jest, a nie, jest Colin. O, dawaj, to pogadajmy z nim. A czemu nie możemy z nim pogadać, bo co? Ale to są te takie stoły piknikowe, więc oni mogą sobie zeżreć coś.
Shag shag.
Kurde bele, dlaczego ja tego nie zrobiłam jako wieczór kawalerski? Ochlapuje mnie. Czemu? A, dobra, możemy. To powitaj go. To przynajmniej z braćmi sobie pogadasz. Ale fail, słuchajcie, normalnie szok w trampkach.
Kebzong? Limzer.
Siema brat, co tam u ciebie słychać? To przynajmniej tyle sobie z tego skorzystamy wieczoru, że po prostu... Po prostu on ym, entuzjazmuje się ślubem.
Salah. Batam.
Że po prostu, no, spędzimy czas z, z braćmi.
Zeeb. Sasha Webzo.
Boże, a ja tak jeszcze patrzyłam się, impreza poza domem, no impreza poza domem. A! <laughs> Zwalmy wszystko na Dylana, powiedzmy, że to on nie umie organizować imprez. <laughs> Wszyscy już sobie poszli, tak serio. E, więc no słabo, nie wiem, czy po prostu zorganizujemy jeszcze raz tę tą imprezę, tyle że jutro, tak przy niedzieli sobie, a co tam? I tyle. No bo trochę słabo. Powiedzmy, że to była rozgrzewka. Tylko i wyłącznie. <laughs> O nie, Michał Kawaler nam się rozebrał. Więc nie wiem, czy to jest dobry po pomysł, <laughs> żeby tu zostawać. Uciekamy do domu. Uciekamy do domu i tak ta impreza się nie wypaliła. Muszę pomyśleć, czy warto robić jeszcze raz wieczór kawalerski, czy po prostu to nie jest dla Dylanowi pisane i darujemy sobie. <laughs> No ale impreza osiągnęła umiarkowany sukces, więc uhu! O, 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 uważamy, że to dobry czas na potwierdzenie naszego związku, powiedzieli Erik i Katrina Bunch. Patrzcie, Erik ma dziewczynę. Czekajcie, zaraz zobaczymy. Tak, Erik ma dziewczynę. Wow. A ona ma jeszcze tam z tych rodziny Bunchów jest. Ale fajnie, to Erik pierwszy od Colina jednak. <laughs> Ale super. O, i właśnie to mi się podoba, że oni sobie to tak jakby sami tworzą związki, nie?
Super, czyli Erik ma dziewczynę, słuchajcie, trzeba będzie chyba go odwiedzić.
Mm.
<laughs> Ulala, ulala, nasz Dylan został osobistością, słuchajcie, normalnie szok w trampkach. Ponieważ przez to, że zrobił właśnie te zdjęcia i tak dalej, to, to dostał, dostał podwyżkę i dostał też gwiazdkę i jesteśmy osobistością. Nie wiem, czy się z tego cieszyć, no ale w każdym bądź razie jesteśmy. Wiła, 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 mamy awans, słuchajcie, Dylan ma awans, ale jest przepracowany, biedny. Mamy łącznik z informatorami, dziennikarstwo pięć, wow. Czyli jesteśmy już w połowie w sumie naszej kariery, fajnie. Okej, dobra, ale on wraca do domu, bo jest bardzo, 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 bardzo zmęczony. I jak wróci do domu nasz e, Alex, to zrobimy mu urodziny, ponieważ on już dziś ma uro, więc będziemy robić mu urodziny. Ciekawe, czy się zmieni z wyglądu, czy też nie. Patrzcie, ja tak w ogóle patrzę, jeden kot, drugi kot i tak patrzę na nasze koty i mówię, kurde, my nie mamy czarnego kota. I tak sobie myślę, co to za kot? Jakiś nieznajomy, a to Alex Ćwir. <laughs> Także, no, taki jakiś kotek tu nam przyszedł do naszej Suzy na jakieś podchody. Nie wiem, co on tutaj, co on tutaj robi, ale okej, no przyszedł, no to <laughs> cóż. Wyproś zwierzaka, wypędź zwierzaka. Ktoś go widocznie przywitał czy coś i po prostu on sobie nam tutaj się rozgościł, że tak powiem. <laughs> Alex Ćwir. No nic. O nie! Szczurek nam zdechł. A ja tak się zastanawiałam, kiedy on zdechnie, przecież tak długo już go mieliśmy. O biedny. Musimy sprzątnąć go. O, jaka szkoda nam. Dobra, Alison jako matka Polka musi zadzwonić po Erika i po... Patrzcie, Erik jest podsłuchiwaczem. A no tak, bo on miał przecież, ja mu wybrałam chyba cechę, znaczy pracę tego, mm, pracę detektywa. A ty jesteś roznosicielem kawy, no i nie masz jeszcze żadnego, żadnej partnerki. Mam nadzieję, że niebawem się to zmieni.
Quib.
Mógłby Erik przyprowadzić swoją dziewczynkę.
Nifik. Nabu Nasiba.
<laughs> Dziewczynkę. Swoją kobietę. A jedz resztki, co my tu mamy? Może w sumie byś podała jakiś lunch? Co byś tu mogła podać w sumie?
Zubazina.
Hmm. Danie podsmażone. Za chwilkę. Danie podsmażone podaj, bo przyjdzie właśnie Alex, to zrobimy mu urodziny, tylko na razie ma te zajęcia pozalekcyjne.
Wala. Wala Khan.
A Dylan, ty może już w sumie nie oglądaj. Weź ty, przebierz się, to może pierwsza kolejka <laughs> będzie. Zmień strój. A, zmień strój. Na ten, bo już w sumie już jest jesień, będę musiała... Dobry przyjaciel. Boże, ile ty masz znajomych, słuchaj.
No to dobrze, dobrze. E, ten, e, ogólnie e, coś chciałam powiedzieć i zapomniałam. <laughs> Jest jesień właśnie, już jest jesień. W sumie na razie... A, ja chciałam, żebyś ty wysłał wiadomość do swojej narzeczonej. es em esowanie... A w sumie możesz ją zaprosić, bo mamy takie mini urodziny. W sensie impreza, mini imprezka będzie, więc zaproś, niech przyjdzie. Przyjdą twoi bracia. O, właśnie przyszli. To jakieś zapłać rachunki, o też. I przywitaj się z Colinem, powitaj go. Powitaj Erika, pogratuluj mu kobietki, że sobie w końcu znalazł. <laughs> Logiki się nauczył?
Your, your Jesse Madu.
O, super, przyjdę za chwilkę, dobrze.
Gossel Nujar?
To przyjdź, dawaj ty do domu, szybko wracaj.
Sure. Me Jimsy Gossel Nujar.
I ty też, i wracajcie do domu, bo będziemy was dorastać, będziecie już duzi. Znaczy nie wy, tylko Alex, a, a Mia będziesz jutro.
Port. Oh, Jubzop.
No miałeś powitać ich, no i najpierw ich powitaj, potem będziesz rachunki płacił, no. Powitaj braci, słuchaj. O, idzie twoja laska. Pokaż się, Karen, w co ty się ubrałaś? Czemu ty jesteś przebrana? Ona przytyła? Karen, czemu ty nie masz spodni? Tylko mi nie mówcie, że ona jest w ciąży. No ale nie, chyba nie jest. Ale czemu ona ma spódnicę? Przecież ona miała... Ale ona jest dalej młodą dorosłą, co nie? Zaniepokoiłam się. <laughs> e, pójdą jutro na wycieczkę szkolną. Dobrze, niech idą, niech idą. E, przywitaj tą swoją kobitkę. Alison założy już zespół. Dołącz lub rozwiąż... Aha, dobra. W ceremonii, okej. Ej, ale dziwne. To mnie zadziwiła ona, że ten... Tutaj ten... No nie wiem, o co chodzi, słuchajcie. Nie wiem, dobra, matka, gotuj żarcie. Oni zaraz wszyscy sobie się nakarmią, sobie zjedzą. Dylan, powitaj kobietę swoją. Alex już wraca do domu, więc wyjmiemy, bo on ma w wyposażeniu, bo przed szkołą jeździł i kupował ten torcik. A jeszcze go nie ma, to nie mogę wyjąć. Bo ty za ile masz urodziny? Za dwa dni, no to jeszcze trochę musimy poczekać. Ale ty masz dzisiaj, więc... Więc Aleksowi zrobimy dzisiaj urodziny i od razu myślę, że go wyprowadzimy. Już chyba mogę wyjąć, tak? Tak. Dobra. Zrobiłaś? To super, że zrobiłaś. To teraz e, zawołaj grupę na posiłek.
Gone.
Szmatek, no nie mogę z tego. E, dobra, przywitałeś narzeczoną, przy... Pomstuj na ignorancję, ale o co ci chodzi?
Zoo Montawani.
Tylko nie mówcie mi, że ona naprawdę jest... Co ty jej robisz? Baw się w berka. Mam nadzieję, że ona nie jest w ciąży i że tam z nikim na mnie poszła, bo jeżeli tak, to <laughs> będzie draka niezła. Będziemy musieli... Ten, kto założył?
<laughs> Mia założyła pułapkę. Nie, ty nie jedz, najpierw sobie odrób, zjedz. Znaczy w sensie najpierw sobie zjedz, a potem sobie odrobisz lekcję, o tak. A zjedzcie sobie wszyscy, a potem Alex, ty też zjedz. Danie podsmażane mamuśka twoja zrobiła. I potem będziemy sobie, patrzcie jaka cała rodzinka w komplecie, wszystkie dzieci nam się zeszły. Właśnie musimy iść do Erika i poznać tą jego dziewczynę, co nie? Musimy się tam do niego wybrać. O, dobra, zjedzcie sobie wszyscy. Alex, ty zjedz i wtedy będziemy ciebie... Co ty na dworzu będziesz jadł? To ci tu zimno. A ona też na dworzu je. No dobra, skoro tak. Wow, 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 aż coś nam się tutaj zlagowało, tyle ludzi nam przyszło do, <laughs> przyszło do domu. No i dobra, mamy kolejne urodziny, słuchajcie. Kolejne, kolejne, kolejne. <laughs> I potem będziemy mieli kolejne i kolejne i kolejne. Tyle dzieci. Dobra, dawaj Alex. Jestem ciekawa, jak będziesz wyglądał. Dawaj, dawaj, sto lat, sto lat, sto lat. Uhuhu. Ale super. Super, super. <laughs> Będziesz już duży. Dorosły. <laughs> Jak się cieszy. No dawaj. Duży rośnij. <laughs> No, oj. Mogę wybrać cechę. O kurde, jak się odwalił. Ale nie będę wybierała, tylko wylosujemy. Opiekuńczy, o proszę. Czyli jest szalony, nie znosi sztuki, niespokojny ser, urodzony wykonawca i jest też opiekuńczy. Super, ale chyba będę teraz wybierała też jeszcze aspiracje, czy mi się wydaje? Nie? Tak. Właśnie. No i przywódca stada, bo on jest wilkołakiem w sumie, zostań hodowcą rybostworzeń. W sumie weźmiemy mu tego przywódcę stada. No, tak. Tak, mi się wydaje, że do niego będzie jak najlepiej to pasowało, co nie? Jak najbardziej wydaje mi się. Okej, tak prezentuje się nasz Alex w K A S. E, powiem wam, że on jest dość takim simem fajnym, fajnym. E, dałam, on teraz ma takie oczy, no bo jest po prostu wilkołakiem. Włosy mu zostawiłam długie, dałam mu lekki zarost. Ogólnie on jest taki cały troszeczkę włochaty, że tak powiem. E, no i tak, to jest jego pierwszy strój. Taki dawałam jemu te stroje, starałam się, żeby one były takie inne, takie nietypowe, bo on jednak jest takim trochę innym, nietypowym simem. Jest troszeczkę szalony, ale opiekuńczy. E, no taki dość ciekawy jest. Zobaczymy, co nam przyniesie w przyszłości. Czy będzie miał jakąś dziewczynę, czy będzie miał dzieci. Zobaczymy. Czy stworzy swoją watachę. E, tak, tutaj jest jego drugi strój, o taki będzie miał. A jeżeli chodzi o wizytowe stroje, no to właśnie ma coś takiego innego. Ze skoku w przyszłość mu zrobiłam. <laughs> E, z piżamę też ma fajną, ale w sumie w tej piżamie się wylosował, więc go zostawiłam w niej, bo doszłam do wniosku, że w sumie do niego pasuje.
Yipso.
Okej, jeżeli chodzi o sportowe, no to już wtedy tutaj nic tak zbytnio nie kombinowałam, dałam mu takie, takie um, spodenki, koszulkę, zaraz zobaczycie.
Mardunsa.
O tak. E, kąpielowe to też zwykłe gatki.
Brunarkdar.
O, i ubranie na dwór to, to ten. To dałam mu coś takiego. Wydaje mi się, że jednak te ubrania do niego pasują i, i coś takiego.
Sashko.
O, także tak, tak się prezentuje nasz Alex. Dobra, kochani, nie wiem, ile ten odcinek trwa, ale doszłam do wniosku, że w sumie skończę go teraz. Urodziny dla Mii zrobimy w kolejnym odcinku, na samym początku kolejnego odcinka zrobimy właśnie Mii urodziny i ja też przez ten czas wyprowadzę Alexa z domu. O, patrzcie, co on chce. <laughs> Szerzyć klątwę wilkołactwa. Wyprowadzimy właśnie Alexa z domu, jak gdzieś go tam wprowadzę, on tam sobie te swoje wilkołaczki będzie tworzył. No i co? W następnym odcinku myślę, że właśnie zrobimy sobie e, Mii urodziny, ale też myślę, że będzie to czas i pora na ślub. E, niby jest poniedziałek, e, to w sumie do dwóch dni i tak musimy pograć jeszcze z nią, to ona wychodzi na to, że ma w środę urodziny, więc w czwartek, w dzień straszenia, zrobimy sobie ślub naszej, naszego Dylana, więc e, weźmiemy ślub z, mm, z Karen. No i właśnie zobaczymy, jak to wyjdzie z naszą Alisą, no bo ona póki co nam nie umiera, <laughs> więc no cóż, bo ona ma właśnie spragnienie życiowe spełnione, dlatego też mm, będzie nam dłużej żyła. No ale nic, weźmiemy ślub, Karen najwyżej zamieszka z nami przez chwilę tutaj, poczekamy, poczekamy i potem wyprowadzimy się na swoje, a jak będziemy się wyprowadzać na swoje, to zaczniemy tak jakby e, drugi sezon, e, bo chciałabym, żeby każde pokolenie to były sezon. No i tak się składa, że akurat pierwszego sezonu mamy trzydzieści odcinków, będziemy mieli około trzydziestu dwóch, trzech pewnie. Zobaczymy, ile nam przyniosą odcinków kolejne sezony, ale, ale myślę, że będzie to właśnie drugi tak jakby sezon, żeby to było podzielone, wiecie. Każdy sezon będzie miał swoją historię, swoją część. Nie będzie to taki jeden wielki tasiemiec, tylko po prostu będziemy mieli to podzielone na sezony, na mniej odcinków, ale po prostu będzie, tak mi się wydaje, mm, łatwiej ogarnąć. Jeżeli ktoś nowy przyjdzie i będzie chciał obejrzeć, no to każdego sezonu będzie miał tam po parę odcinków. No, wiadomo, że te sezony będą się ze sobą wiązały, bo jeżeli więzy rodzinne i tak dalej, ale jednak chciałabym, żeby to jednak było troszeczkę, tak wiecie, bardziej podzielone, bo w The Sims cztery pociągnęłam wszystko jednym wielkim tasiemcem i nie wiem, kiedy się skończy, a tutaj wiem, kiedy się skończy, więc no. Tu będziemy sobie wszystko dzielili na Sezony, każde pokolenie. O, tak, dobra. E, dzięki Wam serdecznie za oglądanie. No, jak widzicie, w tym odcinku wydarzyło się troszkę i, i, i następny będzie się już więcej też działo. E, no i zbliżamy się właśnie do rozwoju szybszego, do działamy, działamy, ciągle działamy. Dobra, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Łapka w górę, jak Wam się podobało, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, kliknijcie też dzwoneczek, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i do usłyszenia w kolejnych moich filmach. Buziaczki i pa pa!